Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pani ma czas? Po prostu robimy zdjęcia, foto, wideo takie do Dnia Mikołajki.
Aha. Jestem niefotogeniczna w ogóle.
Spróbujemy zrobić kilka zdjęć.
Dobrze.
A skąd pani jest?
Z Rzeszowa.
A może chyba tutaj zostawić.
<laughs> Czy pani nam zaufa na tyle, że ja może...
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani jest bardzo fotogeniczna. Popatrz tak w prawo. Super, pokażę ci.
Mhm. Umie pani dobrze zdjęcia robić.
Super, masz Instagram albo TikTok? Bo jesteśmy na Instagramie, mogę ci wysłać po prostu link do zdjęć.
Dobrze.
Miłego wieczoru życzę i z Mikołajką.
Dziękuję wzajemnie.
Proszę.
Dziękuję ślicznie za czas i okazane zaufanie.